Cześć! Witam Was na kanale Edukacja ASeksualna, jedynym w Polsce kanale na temat aseksualności. W dzisiejszym filmie chciałabym opowiedzieć o najczęściej spotykanych błędach językowych, na które natykam się w trakcie rozmów o aseksualności. Zapraszam! Na pierwszy ogień idzie błąd, który, nie ukrywam, najbardziej ze wszystkich mnie denerwuje, ponieważ jest popełniany nawet przez same osoby aseksualne. Oczywiście chodzi tutaj o używanie słowa popęd w sytuacji, w której powinno się użyć słowa pociąg. Jego powszechność wynika chyba z tego, że w najpopularniejszych źródłach <coughs> Wikipedia <coughs> słowa te są używane zamiennie. Na pewno nie pomaga też to, że brzmią trochę podobnie. Niemniej jednak różnica pomiędzy nimi jest kolosalna. Postaram się wytłumaczyć ją przy pomocy definicji anglojęzycznych, które dla Was przetłumaczę. Pociąg to po angielsku attraction i przez słownik Cambridge definiowany jest jako uczucie lubienia kogoś, w szczególności w sposób seksualny, ze względu na to, jak wygląda lub się zachowuje. AVENWiki natomiast definiuje pociąg seksualny, czyli sexual attraction, jako emocjonalną reakcję, którą odczuwają ludzie alloseksualni, kiedy uważają kogoś za seksualnie atrakcyjnego i która często prowadzi do pożądania kontaktów seksualnych z tą osobą. Z obu definicji wyraźnie wynika, że pociąg odczuwamy do kogoś. Jest on zawsze związany z reakcją na coś innego niż my sami. Od tego, do kogo odczuwamy pociąg seksualny lub romantyczny, zależy nasza seksualna czy też romantyczna orientacja, a osoby, które tego pociągu nie odczuwają, są aseksualne lub aromantyczne. Myślę, że jeśli chodzi o pociąg, to wszystko już jasne, więc przejdźmy teraz do popędu. Popęd seksualny, czyli libido, to w języku angielskim sex drive. Oksfordzki słownik Lexico definiuje go jako chęć jednostki do zaspokojenia swoich potrzeb seksualnych. Według AVENWiki libido to chęć odczuwania seksualnej przyjemności. Jak widzimy, żadna z definicji nie mówi nic o zależności popędu od innych ludzi. Jest to po prostu potrzeba ciała, którą osoba z libido odczuwa, nawet jeśli nie uważa nikogo za seksualnie atrakcyjnego. I tutaj przechodzimy do clou tego wywodu, którym jest to, że osoba aseksualna może odczuwać popęd seksualny. Aseksualność to orientacja seksualna cechująca się brakiem pociągu seksualnego, a nie popędu.
Podsumowując, pociąg seksualny to emocjonalna reakcja na osobę, która jest dla nas atrakcyjna seksualnie, a stały brak tego pociągu to aseksualność. Popęd seksualny to potrzeba fizjologiczna, taka jak głód lub pragnienie. Popęd nie może być odczuwany do kogoś, tak samo jak głód nie jest odczuwany do jedzenia. Drugi błąd, na który natykam się dość często, jest popełniany raczej przez osoby, które nie wiedzą zbyt wiele na temat aseksualności. Polega on na utożsamianiu pojęć aseksualizmu i antyseksualizmu. Wygląda to zazwyczaj tak, że dana osoba dowiaduje się po raz pierwszy o aseksualności i na chłopski rozum wyciąga wniosek, że osoba aseksualna to taka, która ma negatywne nastawienie do seksualności, bo przedrostek a ma w jej głowie właśnie negatywne konotacje. Prawda jest jednak taka, że przedrostek ten jest związany z brakiem czegoś, natomiast negatywny stosunek jest wyrażany przez przedrostek anty. Podam Wam kilka przykładów, żeby rozwiać wszelkie wątpliwości. Aspołeczność to nieuczestniczenie w życiu społecznym, a antyspołeczność to czynne działanie przeciwko społeczeństwu. Ateizm to brak wiary w Boga, a antyteizm to negatywne nastawienie do wiary i religii w ogóle. Aseksualność lub aseksualizm to brak pociągu seksualnego, a antyseksualizm to negatywne nastawienie do seksualności i seksu w ogóle. Tak jak powiedziałam wcześniej, jest to błąd popełniany najczęściej przez osoby niedoedukowane w temacie aseksualności. Dlatego tak ważne jest, by zwracać na niego uwagę i zwalczać negatywne stereotypy o osobach aseksualnych, które wciąż funkcjonują w naszym społeczeństwie. Ostatnim błędem, który utkwił w mojej pamięci, a w którego pułapkę wpadłam i ja, jest nierozróżnianie pojęć aseksualności i aseksualizmu. O tym, jak definiowane są oba te pojęcia, dowiedziałam się z książki Aseksualność – czwarta orientacja autorstwa Anny Niemczyk. Do niedawna unikałam w ogóle używania słowa aseksualizm, ponieważ w kontekście medycznym końcówka izm występuje w nazwach zaburzeń, takich jak na przykład alkoholizm lub infantylizm. No a oczywiście nie chcę, aby na osoby aseksualne patrzono jak na osoby chore. Okazuje się jednak, że zarówno aseksualizm, jak i aseksualność są jak najbardziej poprawnymi słowami, jednak używa się ich w innych kontekstach. Aseksualność to cecha jednostki, tak więc możemy mówić na przykład o pozytywnych stronach aseksualności lub o tym, jak odkryliśmy swoją aseksualność. Aseksualizm natomiast jest określeniem zjawiska, a więc użyjemy go na przykład mówiąc o częstości występowania aseksualizmu albo poziomie akceptacji społecznej dla aseksualizmu.
Oczywiście użycie niewłaściwego słowa w tym przypadku nie będzie miało jakichś strasznych konsekwencji, jednak jeśli tak jak ja chcecie używać języka świadomie i jak najefektywniej, polecam bardzo trzymanie się tego podziału. To już wszystko na dzisiaj. Jeśli znacie inne błędy, które są często popełniane w rozmowach o aseksualności, podzielcie się nimi w komentarzu. Pamiętajcie też o łapce w górę i subskrypcji oraz podlinkowaniu tego filmu pod wypowiedzią, w której ktoś upiera się, że aseksualność i antyseksualizm to to samo. Wszystkich asów zapraszam na facebookową grupę Aseksualni Polska oraz na discordowy serwer o tej samej nazwie. Na Facebooku możecie również polubić fanpage kanału, na który okazjonalnie wrzucam asowe memy i infografiki, oraz fanpage Asfery, pierwszego w Polsce stowarzyszenia osób aseksualnych. Pamiętajcie też, że wszystkie filmy dostępne są w formie podcastowej, na przykład na Spotify. Jak zawsze wszystkie linki i źródła znajdziecie w opisie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do usłyszenia. Cześć!